Ja nie uważam, że w PiSie nastąpiła zmiana stanowiska.
Mówiąc teraz to, co mówią, jak pan na to patrzy?
Moim zdaniem oni nie do końca wiedzą, co zrobić z sytuacją, kiedy prezydent poparty przez nich prowadzi politykę bliższą temu, czego oczekiwała Konfederacja, niż oni sami. W sprawie ustawy, którą prezydent zawetował, oni sami w Sejmie w głosowaniu nad wnioskiem o odrzucenie się wstrzymali. Byli moim zdaniem zwolennikami przedłużenia przywilejów dla Ukraińców w Polsce. Przynajmniej kierownictwo partii.
No, zagłosowaliby za, gdyby byli za przedłużeniem, panie marszałku.
Nie, bo wiedzą, jakie są nastroje wśród elektoratu i czytają badania, natomiast nie chcieli głosować za odrzuceniem czy przeciw ustawie.
Mhm.
Więc ja uważam, że oni stanowiska jeszcze nie zmienili, natomiast, no, że tak powiem, oswajają się z myślą, że ze swoimi bardzo proukraińskimi poglądami rozjechali się z nastrojami wyborców. Przypomnę, że kiedy Konfederacja jako pierwsza ogłosiła i zrobiła konferencję pod hasłem przywileje nie, pomoc tak, przywileje nie, to wszyscy się wobec nas dystansowali i media, i wszystkie partie w Sejmie. W tej chwili wszyscy mniej więcej mówią to, co my.
Panie marszałku, to
I to jest argument za tym, żeby poprzeć Konfederację, a nie wszystkich innych.